To właśnie zepsułem całą mapę. Hej wszystkim, z tej strony Skrim, witajcie w nowym odcinku z Happy Wheels i dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy na polu minowym. Oczywiście będziemy jako ojciec bronić naszego Timiego, żeby jak najbezpieczniej to przejechać. No. Timmy? Timmy? <laughs> Tylko ja zostałem, a Timmy <laughs> poleciał. Nie no, musimy razem jak rodzina to przejechać. Okej, jest w porządku. Razem nadal jesteśmy. Jak rodzina! <laughs> To jest jeden z leveli, gdzie trzeba się skupić i przejechać to jak najszybciej. To było proste, tylko <laughs> nasz syn ma tak pechowe życie, że ja nie mogę wytrzymać. Dobra, spróbujmy zadbać o Timiego. <laughs> Ale przejdźmy do mamy Timiego, mamy młodszego brata Timiego oraz jego starszą siostrę i zobaczmy, jak mama zajmuje się dziećmi. Oddajemy je do przedszkola. Idź do przedszkola, szybko. I zobaczmy... O, jest źle. Okej, mamy dziecko, które musi złapać ten pieniążek tutaj, a wokół są kolce. Myślę, że to nie będzie zbyt ciężkie. Czemu nie poleciało dziecko? Co się stało? Zobaczcie, jaka mama jest smutna oraz jego siostra. Ich miny się nie zmieniły, to są potwory. Okej, o co? Poczekajcie. <laughs> Co się dzieje? To jest jakiś challenge, który trzeba przetrwać. Timmy oczywiście nie wygląda zbyt dobrze, ale tata jest zawsze nieśmiertelny. Zobaczmy, czy też będzie nieśmiertelny tutaj, gdy będziemy spadać mega Jakim cudem ty to przetrwałeś? Nie no, to mnie tak zastanawia w Happy Wheelsach. Postać spadła z 200 metrów i nic się nie stało, no nogi mu odpadły. A on czasem potrafi sobie jechać na rowerze, nic nie robić i ręka mu pęka. Jesteśmy na mapie 3 poziomy piekła. Nasza postać chyba się cieszy, już nie może się doczekać. Zobaczmy, czy będzie się cieszyć po tym, ile tu jest min. Jak ja mam to przejechać? Ja muszę się rozpędzić. Rozpędzamy się. Jak się tylko da, przeskakujemy. Okej, nie, nie, nie! Proszę! Jezu, ile min było obok! Okej, okej. My nadal możemy... Nie, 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 nie. Jechać. Ej, przecież tych min się nawet nie da przeskoczyć w żaden sposób. <laughs> Dobra, mocno z całej siły, z całej... Spokojnie, żyjemy jeszcze, zobaczmy.
Okej, nieważne. <laughs> Jeszcze dostał strzałami. Ale da się to przeskoczyć, widzę, że da się to przeskoczyć! Ledwo się udało. Dobra, rozpędzamy się. Mariusz, pełna moc. Pełna moc. Przelatujemy przez dosłownie wszystko. I piekło. <laughs> Aha, jeszcze dostał. I piekło zostało pokonane. <laughs> Mamy jednego z <laughs> najcięższych battle runów. Zobaczmy, jak bardzo ciężki jest. To nie był ciężki. O, rzucanie kulkami to chyba jedna z moich ulubionych rzeczy. Zobaczmy, jak bardzo mam farto. Już jest na winie, tylko trzeba go odblokować. Proszę Nie, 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 nie. Kto to jest? Czemu ty? Skoczyła na nas z kataną. Ona taka zadowolona. <laughs> Czemu ona się trzęsie? Zabierz kolana z mojej twarzy. Co? Co? Posłuchała się. Dobra, robi się niebezpiecznie, widzowie, musimy iść, bo tu się robią dziwne akcje. Nie no, trzeba się wziąć za to, trzeba się za to wziąć. Zobaczcie, odblokować. Nie, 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 dobrze. O, udało się ją zablokować. Okej, to mi się mega podoba, tylko mamy jedną rękę. I to jest problem, ponieważ ciężko dorzucić do wina. I uwaga, wygraliśmy. Czemu to jest wyścig? <laughs> Co się dzieje? Wszyscy są na rowerach. My jesteśmy najbardziej zaawansowaną postacią na rowerze. Nikt z nami nie wygra. Timmy, przygotuj boosta. Pomniejszamy wagę. Pomniejszamy wagę, Timmy, i pojedziemy pod górkę. No już w sumie z górki, ale trudno. Timmy ich zatrzyma, powiedzmy. Czemu jestem pod wodą? <laughs> Co to jest za wyścig? Czemu przepływamy przez jakieś jeziora, przejeżdżamy przez góry? I zobaczcie, oni się nigdy nie poddają. Byliśmy pierwsi, ale to nie było nawet ciężkie, bo oni się nawet nie śpieszą, nie? Rzucanie butelką to jedna z moich ulubionych rzeczy. Co tu się dzieje? Okej, nie zwracamy na to uwagi, zobaczmy, co potrafię zrobić. Za pierwszym <laughs> razem butelką, zobaczcie, mamy już impostora. Ale ja widzę tutaj Timiego, mnie to tak kusi, żeby go zgnieść tutaj. Nie wiem, co trzeba zrobić, żeby Timiego zgniotło. Jest naprawdę źle powoli. Bierzemy więcej butelek, ale tu się dzieje tyle rzeczy. Nie wiem, skąd się ten kibel wziął, ale musimy wylądować na czymś dobrym. To jest pewne. To właśnie zepsułem całą mapę. <laughs> Mamy walkę Pogo i tu są miny, z tyłu są kolce i jest napisane wygrana. Nie, ja w to nie wierzę, ale zróbmy to. Zróbmy to. Nieważne co. <laughs> Gdzie jest ta wygrana? Może trzeba serio tam wbić do tyłu, tak się rzucić. Tutaj No jestem idealnie na strzałce i <laughs> nie widzę tu wygranej. <laughs> Użyjmy miny do wygrania. To jest zawsze super pomysł. To jest zawsze super pomysł, żeby wygrać każdy poziom. Zobaczcie. Co my przeszliśmy? Przeszliśmy, ale spadłem na głupią minę i postać się rozpadła. Dobra, wiecie co? Idziemy w dół, zobaczmy, czy tam rzeczywiście jest win. O tutaj, proszę bardzo. Prawie. Może trzeba się puścić pogo i to będzie dużo lepszy pomysł. Dobra, obliczmy to. Dużo lepszy pomysł. Proszę. Dobra, tutaj tak, tu tak. Jeżeli to puszczę, to upadnie na minę, więc trzeba jak najszybciej złapać się ściany tu z dołu. Słaby pomysł. Ostatni raz. Pełne skupienie, proszę. Tam nie było wygranej. <laughs> Kłamali. Staram się znaleźć najcięższy battle run, bo to jest mega proste. Dobra, tu są telewizory, to jest... To nie było ciężkie. <laughs> To nie było w ogóle ciężkie. To jest chyba jeden z najcięższych battle runów na świecie. Znaczy nie najcięższych, tylko najpopularniejszych. Ty mi, słuchaj, mam prośbę. Jako twój tata i twój stworzyciel. Idź sprawdź. Idź sprawdź, <laughs> co tam się dzieje. Czyli są same butelki, więc po prostu jedziemy, zobaczmy, czy będzie ciężko to wszystko przejechać. Ja jestem zbyt dobry w te battle runy, albo one są mega łatwe. Dobra, to jest jakieś pro, to jest jakieś pro, to pro musi być na tyle ciężkie, że tego nie powinienem przejechać. Okej, mamy poziom chyba, który jest dużo cięższy, bo zobaczcie, tu są rzadziej butelki i rzeczywiście może teraz być ciężej. Jedziemy pod górkę! Okej, o, okej. Dojechałem? Nie no, ja chcę coś takiego najcięższego, czego rzeczywiście raczej nie powinienem przejść. Zobaczmy, czy to będzie na tyle ciężkie. Okej, dobra, czyli rzeczywiście jest ciężej. <laughs> Ale jesteśmy na mecie chociaż. Co jeżeli kliknę <laughs> tego boosta? Dobra, skup się, Skrimi, skacz, robisz fikołka, omijasz wszystko. Przecież żyję! <laughs> Czy to się przebiło od samego tyłka do głowy? Nie no, ja muszę to przejść. Ja muszę to za wszelką cenę przejść. Ja nie O! Co? Co? Chciałem powiedzieć, że ja nie rozumiem, kiedy ginę, ale teraz dostałem wszystkim i żyję, nie? <laughs> Dobra. To jest impossible 10 milionów procent, więc powinno być rzeczywiście...
Ciężkie! Dobra, tu się liczy spokój. Przeskakujemy przez sam środek. <laughs> Przez sam środek. Dobra, delikatnie tego dotkniemy. Tego na dole, tego na dole delikatnie. Nie! <laughs> Dobra, delikatnie nie działa. Trzeba to przeskoczyć, wyskoczyć, wyskoczyć. Żyję, żyję, nie żyję. <laughs> Nie no, ja się nie poddam, dopóki tego nie przejdę. No po prostu... <gasps> Jeszcze przeżyłem i się nic nie stało. Wiecie co, te Happy Wheels jest mega łatwe. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Dawajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków z tej gry. Ja was żegnam. Pa, pa.